Cześć moi drodzy, z tej strony Paula, witajcie na Polach Książkowych i witam w Bookmasie numer 17. Przedmiotem dzisiejszej recenzji, bo to będzie recenzja, tak jak zresztą widać po tytule, będą Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Ja sobie pozwoliłam zrobić reread tej książki, dlatego żeby mieć... Chciałam po prostu odświeżyć sobie i skompletować wszystkie książki sióstr Bronte. I nie będę omawiać tego konkretnego tłumaczenia, ale tłumaczenie, które było w audiobooku. Ja z racji tego, że potrzebowałam mieć jakiś audiobook do słuchania w drodze do pracy i w ogóle taki, wiecie, przy takich zajęciach, gdzie nie można czytać książki fizycznie, postanowiłam właśnie wybrać Wichrowe Wzgórza. Nie wiedząc, bo te Wichrowe Wzgórza, które ja słuchałam i które ja wcześniej czytałam, czyli jakby no, zrobiłam ten reread tego samego tłumaczenia i to było tłumaczenie Janiny Sujkowskiej, czyli ja mam to w takiej wersji jeszcze takiej bardzo starej, który był z jakimś czasopismem. Ja zakupiłam to w antykwariacie. Nie wiedząc, że na półce mam tłumaczenie, które jest dosyć nowoczesne, Piotra Grzesika. I jaka szkoda, że ja po prostu wcześniej się nie dowiedziałam, jakie tutaj jest to tłumaczenie, tylko właśnie sięgnęłam po ten audiobook, tak to bym właśnie sięgnęła jednak po wersję fizyczną z wydawnictwa MG. Nie podejrzewałam MG o nowe tłumaczenie. Rozumiecie mnie. <laughs> I tutaj mamy bardzo fajny wstęp, w którym tłumacz nam wyjaśnia, jakie nazwy że właśnie on Wichrowe Wzgórza jako miejsce geograficzne zostawił w tłumaczeniu takim, ale samo Wuthering Heights to jest, w ogóle nie da się tego tak przetłumaczyć dosłownie, bo to jest jakieś stare słowo z hrabstwa York i w ogóle jeszcze jakieś tam z południowym jakimś południowo-szkockim nalotem. Więc ogólnie samo Wuthering oznacza, że jest coś bardzo takiego, taki ogromny zamęt taki podczas właśnie trwania burzliwej pogody. Fajnie w tym wstępie nam mówi o tym, dlaczego ta nazwa jest taka ważna, dlaczego on został przy tej nazwie, no bo ona bardzo określa od razu już z samego początku, jaka ta książka będzie. I właśnie Wichrowe Wzgórza nie do końca oddają to wszystko, co się dzieje w tej książce, a już właśnie, że Wuthering to jest takie, wiecie, bardziej porwiste. No rzeczywiście tak to brzmi, no nie? Mamy też drugie miejsce akcji, czyli Drozdowe Gniazdo. I Drozdowe Gniazdo to też, wiecie, to też on tłumaczy, że to by było tak jak takie nasze polskie Skarżysko, Kamienna na przykład albo coś, że to właśnie jakieś takie drozdokrzyże <laughs> albo coś takiego.
I też nie tłumaczę tej nazwy, zostawię ją taką, jaka jest. Jeżeli nie czytaliście Wichrowych Wzgórz, to ja Wam powiem po prostu, o czym jest ta książka. I tutaj rzecz się dzieje pod koniec XIX wieku i na początku XIX wieku. Większość takiej głównej fabuły, cała ta historia Heathcliffa z Catherine dzieje się jeszcze w wieku XVIII. Dlatego, że nasza akcja rozpoczyna się w 1801 roku, kiedy tutaj narrator tej opowieści zajeżdża na Wichrowe Wzgórze i chce wynająć drozdowe gniazdo. I wówczas okazuje się, że to właśnie Heathcliff jest właścicielem tych dwóch posiadłości i pan Lockwood, czyli właśnie ten bohater, zastaje taką sytuację, że siedzi Heathcliff, siedzi Katarzyna, właśnie jeszcze w tamtym tłumaczeniu jest Katarzyna, to już jest Catherine, i siedzi jakiś chłopak. I właściwie on myśli najpierw, że to jest żona Heathcliffa. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że to jest żona jego syna. No to on myśli, że to jest jego syn i mu gratuluje żony, że piękna i w ogóle. <laughs> I że jest na pewno szczęśliwy. Na to znowu Heathcliff odpowiada, to nie jest mój syn, mój syn nie żyje. Więc dowiadujemy się tak z grubsza, że właśnie Catherine jest synową Heathcliffa, której mąż już nie żyje. A kim jest ten trzeci chłopak, dowiadujemy się już dalej z treści. I o tyle tutaj jest właśnie tak skonstruowane, że my cały czas jesteśmy ciągani do tej historii. Mamy takie odkrywanie kroczek po kroczku, jak to wszystko do tego doszło. I całą tę historię opowiada nam tutaj Ellen Dean, która jest taką nianią, gospodynią trochę, taką, wiecie, opiekunką tego domostwa. I została ona stworzona na podstawie rzeczywistej osoby, czyli właśnie niani Emily Bronte. I naprawdę czuć, że to jest bardzo ciepła, bardzo dobra osoba, która nawet jeżeli właśnie tutaj ma pod opieką kilkoro dzieciaków, Catherine, jej brata, potem jeszcze dziecko tego brata i tak dalej. Naprawdę tutaj <laughs> ona wychowała mnóstwo dzieci i pomimo tego, że one się do niej na przykład odzywały jakoś źle czy coś, albo były na przykład krnąbrne, no to właśnie tutaj Ellen Dean była naprawdę taką, wiecie, taką dobrą osobą. Nigdy się nie obrażała, nigdy nie była jakaś tam, nie wiem, nigdy nie miała takich negatywnych cech przedstawionych, że coś źle zrobiła, czy w tym stylu. I to w sumie tak nadaje takie ciepło tej książce, bo ona ma taki niesamowicie mroczny klimat. I mroczny, nie mówię tutaj nawet pod względem historii Katarzyny Heathcliffa, no bo właśnie no głównym tutaj tym zapalnikiem są właśnie te dwie osoby, które tworzą dosyć burzliwy związek, dlatego że między nimi tworzy się uczucie i trochę właśnie to, że Heathcliff jest Hindusem, Cyganem, w sumie właśnie tak nie wiadomo, nikt nie wie, kto to jest po prostu. Ojciec Catherine przywiózł go z Londynu i właściwie po prostu ma ciemną karnację, ciemne włosy, ciemne oczy.
I w ogóle jakby nie pasuje do tego brytyjskiego, wiecie, vibe'u. I to uczucie, które nawiązuje się między Catherine a Heathcliffem, ono jest takie trochę zakazane, trochę jakby niemile widziane. Inni tak krzywo na to patrzą i mówią, o, zadajesz się z tym brudasem, czy tam kimś tam. I w ogóle, i ona też ma, wiecie, w sobie taki zapalnik, że ona jak jest z takim towarzystwem lepszym, no to ona tego Heathcliffa jakby, wiecie, no umniejsza go bardzo. A z kolei jak jest z Heathcliffem, no to gada na tamtych i Heathcliff wtedy jest super. Więc jakby ona tutaj sama w sobie stanowi bardzo dużą sprzeczność i tutaj to uczucie między nimi, które powstało, ono było dosyć naturalne i oczywiste, ale przy tym bardzo burzliwe. I ja nie uważam tego, że to było jakieś przerysowane czy coś, czy, no bo są, wiecie, są bardzo skrajne opinie. A ja tutaj nie miałam takiego momentu, że o nie, za dużo, to już jest przesada, że jakby, że <laughs> Bronte zluzuj z tonu. Tylko trochę dla mnie to ich uczucie było takim, pomimo tego, że to wszystko przez to dzieje się cała akcja książki, dla mnie to było takim trochę pobocznym wątkiem. Zaraz Wam powiem dlaczego. Bo to jest, moi drodzy, doskonała książka, która pokazuje, jak bardzo można skrzywdzić dzieci. Jak bardzo, <laughs> zaraz powiedzieć, a sprowadza wszystko do dzieci i w ogóle, ale tutaj było mi żal i mi się serce ściskało, jaka krzywda tutaj została wyrządzona dzieciom. Zaczynając od Heathcliffa, kończąc na bratanku Catherine. Coś okropnego, nie wyobrażam sobie tak zezwierzęcić człowieka i tak od siebie uzależnić. Tutaj się wybija po prostu krzywda na ludzkiej psychice. I to właśnie to dla mnie było takie bardzo, bardzo drastyczne. O matko, ja cały czas szkodowałam tych bohaterów, którzy byli, no bo Heathcliff wyrósł na takiego, wiecie, trochę zwierzęcia, który przez tą swoją miłość do Catherine stał się taki bardzo wręcz obrzydliwy w swoim zachowaniu, karygodny bardzo i miał w sobie bardzo, bardzo dużo nienawiści. No mówię, no to było dla mnie takie najcięższe w tej książce, że to rzeczywiście uderzało i to było bardzo mroczne. I tutaj właśnie kolejny aspekt pojawia się, dlatego że ta książka jak była ukazana w swoim czasie, czyli tam w 1800 którymś tam, nie wiem, 30 czy 40, ciężko, ciężko powiedzieć. Ogólnie właśnie taka ciekawostka, Emily Bronte żyła tylko 30 lat od 1818 do 1848 roku. I właśnie nie pamiętam, chyba w 1842 została wydana ta książka. I ja mam wrażenie, że Że w tamtych czasach były akceptowalne takie książki, wiecie, takie, które nie wzbudzały aż takich emocji. Tak jak my teraz szukamy takich książek, szukamy takich, żeby było, wiecie, żeby naprawdę było mocno. Takie książki, które nas rozwałkują. I między innymi dla mnie ta książka jest taka. A sławą na przykład cieszyła się właśnie w podobnym czasie Dziwne losy Jane Eyre, która już jest dużo, dużo łagodniejsza. No i właśnie kolejna rzecz. Dlaczego żałuję, że nie przeczytałam tego tłumaczenia? Ponoć tutaj jest bardziej brutalnie jeszcze niż w tamtym tłumaczeniu pani Janiny. Nie jestem w stanie sobie tego <laughs> wyobrazić. Ale rzeczywiście ta książka mną wstrząsnęła i cieszę się bardzo, że zrobiłam ten reread, dlatego że mogłam przeżyć to w zupełnie innym świetle. Ja tę książkę inaczej odbierałam, jak się przygotowywałam do matury ustnej z języka polskiego, ale podobnie odebrałam wątek Katarzyny i Heathcliffa. Jego było naprawdę bardzo niewiele tutaj. On był głównym tłem dla wszystkich wydarzeń i był głównym takim zapalnikiem, ale jego było tutaj niewiele. Bardziej tutaj mamy wszystkie następstwa, które za tym szły. Wydaje mi się, że o tym jest ta historia. Nie jest historią miłosną, tylko po prostu ten wątek romantyczny stał się bardzo sławny na całym świecie i te postaci były właśnie tak, tak tragiczne, że gdzieś tam no, brylowały w swojej kategorii. Ale rozumiecie, im człowiek dojrzalszy, im starszy, tym bardziej zwraca uwagę na inne rzeczy. No tak jak mówię, no kiedyś ja w ogóle nie zwróciłam uwagi na to, jak bestialsko tutaj wszystko było. Ja to traktowałam po prostu jako książkę, którą czytam i skupiałam się na tym wątku miłosnym, ale też dlatego, że ja właśnie miałam taki temat pracy języka polskiego, czyli tam sławne wątki miłosne w literaturze. I miałam właśnie Wichrowe Wzgórza, Dziennik Bridget Jones oraz Zmierzch. Jestem bardzo ciekawa, jak Wy odbieracie Wichrowe Wzgórza i czy czytaliście w tym tłumaczeniu tę książkę, bo jestem ciekawa, czy macie jakieś porównanie między tym a tym tłumaczeniem, tym pani Janiny. Ja ogólnie jak czytałam tę książkę, to miałam w głowie tą piosenkę Kate Bush cały czas. I ten teledysk, jak ona biega i śpiewa Heathcliff. No, więc muszę sobie ją chyba odpalić, <laughs> bo tylko mają w głowie, a chyba muszę zrealizować to. Mam wrażenie, że to była taka nietypowa recenzja z mojej strony. Nie wiem, jakoś inaczej się czuję, tworząc ten film, niż poprzednie recenzje. No więc to by było chyba na tyle. Także żegnajcie, życzę Wam miłego dnia, życzę Wam owocnej soboty, a żeby Wam wszystkie plany, które macie, się udały i żeby wszystko poszło ok, żebyście nie utonęli w tych zaspach, nie utknęli. <laughs> Zróbcie zakupy na spokojnie, wszystko, co chcecie, żeby Wam się udało. Tego nam wszystkim życzę. No i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że moje jutrzejsze plany też wypalą z filmem, który mam zamiar dla Was nagrać. Także buziaki i papa.